Nah, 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 nah. Yeah. Hey yo, Trilly, punch me in. They see me in, I won't ever losing, but I was just prepping myself for the win.
Yo, siemano widzowie, jestem NatrunYT, a to jest kolejny film z tego kanału. No i co, jesteśmy znowu na backyardziku i będziemy sobie troszeczkę powiększyć ten stolik. I zobaczcie, co wróciło na kanał, foksiki moje, które dostałem na święta, znowu powracają, bo mam uszkodzony palec i założyłem je dzisiaj i są mega wygodne, mega zarąbiste i po prostu lecimy dalej. Ogólnie my, widzowie, spadamy na ten dzień i co, widzimy się jutro, bo jutro oczywiście robimy giga duży progresik. No i co, go. Yo, kolejny dzionek, mamy backyardzika znowu. Ja tutaj sobie szybko zreperuję to, uklepię i to wszystko, więc zabieram się za szejpowanie, grabienie, żeby było twarde jak skała. No i co, macie tutaj lapsika. Yo, ogólnie Nathan będzie skakał, stolik już jest w miarę skończony.
Zostawcie suba.
<laughs> Zobaczcie. Tak wygląda stoliczek pięknie. Jest takie, no jest takie mało szerokie, czyli wąskie jest, ale jest git. No i co, lecimy skakać. Dobra, witajcie na mojej głowie. No i co, lecimy kilka skoków, tak chwileczkę. Sobie popatrzycie z mojej głowy. No i co, go. Uff. Wow. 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 Ale za wysoko, za wysoko. I widzowie, dzisiaj sesja z BMX-em. Kręcimy bar spiny oczywiście. Co nie? Co nie, BMX-ie? Ach, ja nie umiem kręcić bar spina. Jo, dzisiaj sesja z BMX-em. Pyk, bar spinek. Fajny dzionek, jestem na hopach. I zobaczcie, jakiś idiota zerwał to i mam kolejne, nóweczkę. Więc co, ja szybko to przypinam i tak styknie. Jo. Mam jeden. Gdzieś tutaj drugi. Nice. Ojej. O shit. Co się stało?
Dobra, git. 21:20, lecę linię. Dawno w sumie nie skakałem, bo chyba 2 albo 3 dni przerwy, więc lecę. Ale prędkość. Shit. O, dzisiaj byłem na hulajnodze. I zupełnie co innego. I yo. Dobra. Ja. Jaka prędkość. Jaka prędkość. Dobra, lecimy jeszcze raz. Uff. Uff. Siup. No. Git. Ja pierdykam. O. O. Czy to jest złamane już?
Trimox Beats.
Ale słabo. Siup. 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 Po co? Yo. To się robi. Życie jest piękne. Pamiętajcie, żeby korzystać, widzowie, z życia. Życie jest piękne oczywiście. Wow! Siup. No i wracając do mojej motywacyjnej gadki, pamiętajcie, żeby korzystać z życia. No to skacz. Wow. Lecę.